Cześć kochani, z tej strony Paweł z AirVac. Dawno się nie widzieliśmy, natłok pracy nie pozwalał na kręcenie filmów, ale obiecuję Wam poprawę. Materiały teraz będą wpadały co najmniej raz w tygodniu, no może raz na e, dwa tygodnie. A dzisiaj chcę Wam pokazać jedną z moich ostatnich realizacji, takich kompleksowych, gdzie wykonaliśmy rekuperację, e, klimatyzację i odkurzacz e, centralny. Tutaj za mną znajduje się budynek, powierzchnia użytkowa około dwieście czterdzieści metrów kwadratowych, plus spory garaż dwustanowiskowy razem z kotłownią, gdzie będzie zamontowany kocioł gazowy. Dobra, teraz polecimy do środka i pokażę Wam po kolei wszystkie instalacje, które wykonaliśmy w tym budynku. Pokażę Wam pewne detale, na które trzeba zwrócić uwagę, błędy, które gdzieś tam mogą się pojawić, jeśli chodzi o strategię, kolejność wykonywania prac na budowie. Dobra, lecimy do środka. Słuchajcie, może zaczniemy od odkurzacza centralnego. Gniazdo ssące mamy umieszczone tutaj w części komunikacyjnej, w tak zwanym złotym trójkącie, jak ja to nazywam, czyli blisko wiatrołapu, gdzie często nanosimy piach, trzeba doraźnie częściej sprzątać. Kolejna sprawa to klatka schodowa. Tutaj po prostu ten wąż musi być gdzieś blisko, żeby można było odkurzyć całą klatkę schodową, wchodząc na nią, co jest dużo wygodniejsze niż w odwrotnym kierunku, czyli schodząc w dół. No i kuchnia, słuchajcie, tutaj no nasze życie <laughs> głównie się odbywa. Tutaj dużo czasu spędzamy, gotujemy, przygotowujemy posiłki, kruszymy, brudzimy, więc ten wąż musi być tutaj gdzieś relatywnie blisko. Tutaj z wyliczeń nam wyszło z pomiarów, że wystarczy wąż w zupełności dwunastometrowy w systemie Retraflex. No i tutaj wychodzi nam instalacja i ucieka do garażu. Dobra, teraz pójdziemy do garażu i pokażę Wam, jak to tutaj wygląda. Słuchajcie, odkurzacz ma być zamontowany tutaj przy bramie wjazdowej. U góry macie wyrzutnię. No i tutaj obsadzone kolejne gniazdo Retraflex z wężem dwunastometrowym. Pozwoli nam odkurzyć tutaj tą całą przestrzeń wraz z tyłu zaplecze techniczne. No i oczywiście będziemy mogli sobie odkurzyć samochód na podjeździe. No i zobaczcie, jak my zgubiliśmy tą instalację, bo przypomnę, dla każdego węża trzeba wykonać oddzielną tak jakby podinstalację. I tu mamy wąż parteru. Zobaczcie, on tutaj biegnie. Gubimy tutaj te dwanaście metrów. I zobaczcie, i to wszystko schodzi nam się tutaj przy tych trójnikach i wchodzi tutaj podejście pod odkurzacz. Tu mamy kolejne gniazdo. Kolano dziewięćdziesiąt stopni, dwadzieścia dwa i pół stopnia. Lecimy prosto, dziewięćdziesiąt stopni, dwa metry rura, dziewięćdziesiąt stopni i schodzimy się tutaj w tym miejscu i łączymy z główną magistralą o tutaj w tym trójniku. Słuchajcie, a ten element to jest podinstalacja dla węża na piętrze. I zaraz tam przejdziemy i pokażę Wam, jak to na górze wygląda. Zanim przejdziemy jeszcze na górę, to pokażę Wam kolejne instalacje. Tu mamy zrealizowane wywiewy z kuchni. Mamy tutaj dwie puszki z tego względu, żeby ten wyciąg był efektywny, żeby zapachy nie rozchodziły się po domu. Kolejna kwestia, po prostu robimy taką instalację, by z jednego wywiewu, nawiewu była dystrybucja maksymalnie pięćdziesiąt metrów sześciennych powietrza. Gwarantuje to cichą, no bezszumową, bezszumowe działanie całej instalacji. Tak jak mówiłem, mamy wywiew, dwa wywiewy w kuchni. Wejdziemy tutaj. W tym miejscu mamy wywiew e, do spiżarnia, tak to nazwijmy. Od razu powiem, że to można by było przenieść gdzieś tutaj bardziej, natomiast część otworów była wykonana na etapie już e, szalowania stropów. No i klient nie chciał po prostu ponosić kosztów nowych odwiertów. Zrobiliśmy je tylko tam, gdzie było to konieczne. Czyli zobaczcie, w kuchni był tylko jeden otwór, a tutaj widać ślady po wierceniu naszym, dołożyliśmy drugi. Tutaj mamy nad tym oknem nawiew w tym miejscu. I zobaczcie, tu mamy taki wysoki strop i tam u góry, u góry, słońce mi świeci w oczy, nie wiem, nie widzę nic na ekranie, jest kolejny. I zobaczcie, i w tym miejscu mamy zrealizowane nawiewniki, są puszki pod nawiewniki szczelinowe. A tutaj, czekajcie, przełączę. A tutaj mamy wyprowadzenie instalacji pod klimatyzację. Linia freonowa ma tutaj aż dwadzieścia trzy metry długości. Zobaczcie, jest tutaj w centralnej części salonowej. Biegnie w dół. Skropliny mamy odprowadzone grawitacyjnie tutaj z tyłu. Jest to najlepsze rozwiązanie, najmniej zawodne. No i ta instalacja biegnie tutaj w salonie, w osłonie zarotu. Wchodzi nam tu do góry. Tu wierciliśmy się wiertnicą na mokro. Zobaczcie, przez ten strop tam pod kątem, żeby łagodnie wyjść na ścianę. Bo tutaj mamy rurę freonową jedną drugą, jedną czwartą, ponieważ no tu będzie pięć kilowatów Flexis zamontowany. Hajerka tutaj klient sobie wybrał. No, myślę, że będzie zadowolony. Dobra, lecimy teraz wyżej. I tutaj zaczyna coś być widać. Zobaczcie, to jest instalacja od rekuperacji. I tutaj są wejścia do wspomnianych skrzynek rozprężnych od e, nawiewników szczelinowych. Tutaj po tej ścianie właśnie pionowej robiliśmy odwiert pod kątem, czyli zobaczcie, stąd pod takim kątem, o, tu widać ślady po e, wiertnicy, wchodziliśmy przez strop. No i ta instalacja biegnie tutaj, również w arocie, przechodzi przez ścianę i klimatyzatory będą tam umieszczone za tą ścianą na tarasie. Za chwilkę tam przejdziemy i pokażę Wam, jak to jest wyprowadzone. A tutaj, zobaczcie, leci kolejna linia freonowa. Ta ma około dziewiętnastu metrów długości, czyli jest również dość długa. I tutaj również będzie Haier Flexis, ale to zobaczymy, dwa i pół lub trzy i pół kilowata. No i instalacja jest wyprowadzona w tym miejscu. No nie jest to może idealne rozwiązanie, lepiej byłoby mieć klimatyzator w każdym pokoju. Natomiast no powiedzmy, można to wysterować do tej sypialni, a tutaj też jakoś się rozejdzie. A klient stwierdził, że jeśli ten pokój będzie niedostatecznie chłodzony, no to zamontujemy sobie dodatkowego tutaj splita. I zobaczcie, zobaczcie, o. A tutaj skropliny mamy rozwiązane w ten sposób, że mamy syfon z kulką. Nie mamy tu odprowadzenia grawitacyjnego. Byli już tutaj hydraulicy i zobaczcie, odprowadzili instalację do kanalizacji. Dobra, wróćmy może do odkurzacza. Tutaj mamy kole-, kolejne gniazdo ssące systemu Retraflex. Również dwanaście metrów i zobacz, jak my zgubi-, zobaczcie, jak my zgubiliśmy tą instalację. Leci, leci, leci tutaj. Zakręca.
I gdzie to wchodzi? Gdzie to wchodzi? <laughs> Słuchajcie, tutaj to wchodzi. Przelatuje przez ścianę i przechodzi pod, przez strop. I zaraz Wam pokażę, jak to pod stropem wygląda. Tu przeszło przez strop instalacja. Tu będzie fragment sufitu podwieszanego, więc tu instalację również mogliśmy poprowadzić. Schodzimy w dół. No i tutaj wychodzi nam to do garażu, tak jak wcześniej pokazywałem, i leci tam wpro-, na wprost, żeby spotkać się, spróbuję przybliżyć, o, spotkać się tam e, z główną magistralą. Może się to wydawać trochę dziwne, że to tak pod skosem jest. Niektórzy mogą powiedzieć mało estetycznie, że można było dać to wzdłuż tej rury i w ten sposób przytulić się do pozostałych. Natomiast no, jak przy każdej instalacji, czy to hydraulicznej, wentylacyjnej, czy właśnie przy odkurzaczu centralnym, walczymy o to, żeby opory na instalacji były jak najmniejsze, odcinkowe, więc po prostu strasznie wydłużyłaby nam się ta instalacja, gdybyśmy ją w ten sposób ciągnęli. A tak to zaoszczędziliśmy jakieś trzy cztery metry bieżące oporów instalacyjnych. Dobra, wracamy na górę. Wyjdziemy sobie teraz na zewnątrz, na taras. Taras bardzo duży, nad całym garażem. No i tutaj mamy wyprowadzoną klimatyzację. Flexis trzy i pół kilowata, Flexis pięć kilowatów. Tu jak widzicie te, te linie wyrysowane to są klimatyzatory. Klient zdecydował się na dwa splity. Nie robimy tego w multiku z tego względu, że no po pierwsze paradoksalnie wychodzi to trochę korzystniej kwotowo, cenowo dla niego. A po drugie, no single po prostu mają zawsze lepszą sprawność niż urządzenia multisplit. Oczywiście nie jest to zawsze regułą, no bo jak porównacie jakąś tam tundrę z Haiera, no to wiadomo, że multik z Haiera, gdzie już jest elektroniczny zawór rozprężny, lepiej będzie się sprawował, będzie miał lepszą charakterystykę pracy, fajnie będzie modulował. Natomiast no tutaj mamy Flexisy, więc praktycznie topowy produkt z Haiera, więc dużo mniej prądu, fajniej będą działały jako dwie niezależne jednostki. Lecimy z rekuperacją. Tutaj mamy rozdzielacze przelotowe. Różne systemy stosujemy. Tutaj najbardziej na tym budynku odpowiadał nam system Z firmy Investprodukt. Są to skrzynki stalowe ocynkowane z króćcami samouszczelniającymi się. A czemu nam pasował? No bo mogą nam prefabrykować kształt, jaki nam się podoba. Tutaj mamy rurę dwusetkę zaizolowaną wełną. No i pion wchodzi tutaj na górę. Tam są kolejne rozdzielacze, a zaraz tam przejdziemy i pokażę Wam resztę instalacji. Po drodze mamy zamontowane jeszcze przepustnice. Gdyby była konieczność doregulowania instalacji, no bo powietrze, jak to mówią, nie jest głupie, poleci tam, gdzie mu łatwiej. Czyli słuchajcie, tu pod nami będzie rekuperator, tam jeszcze w garażu pokażę Wam króciec wychodzący, powietrze wędruje tędy, prosto, no i no, zasadniczo powinno mu być łatwiej <laughs> wędrować tam do góry. Więc istnieje prawdopodobieństwo, że trzeba tutaj będzie zwiększyć opory, żeby chciało nam się rozejść po tej części instalacji. Przepustnicę zwróciliśmy do siebie, żeby uniknąć po prostu konieczności stosowania dwóch oddzielnych drzwiczek rewizyjnych. Wystarczą jedne po środku i można wsadzić rękę i sobie przekręcić z jednej i z drugiej strony. Gdyby były zwrócone w tym kierunku, no to trzeba by było tutaj drzwiczki zamontować i tutaj. Zwróćcie jeszcze uwagę, w jaki sposób wykonujemy przejścia pod ścianami. Nie wywalamy, tak jak większość firm chamskich, po prostu dziur młotem. Wszystko jest robione otwornicą, koroną osiemdziesiątką. Idealnie tutaj rura siedemdziesiąt pięć się wpisuje. Co nam to daje? Oprócz no, fajnej estetyki wykonania, można by powiedzieć, no w sumie przyjdzie tu styropian, wylewka, no i kto na to patrzy, tak? Przecież potem tego nie widać. Ale chodzi o jak najmniejsze osłabianie po prostu ściany. Dzięki takim odwiertom pozostają tu jakieś tam małe fragmenty, gdzie ta ściana jest w jakiś tam sposób podparta. Nie będzie nam huczała, jak będziemy w nią pukali, tak jakby, rozumiecie, czasami wrażenie jest, że ta ściana może się przewrócić. Dobra, i co my tutaj mamy jeszcze? Już w sumie nie pamiętam, bo instalacja była dwa tygodnie temu wykonana. Już weszli sobie elektrycy, więc trochę bałaganu tutaj jest. Ale tak, tu mamy rozdzielacz wywiewny, czyli stąd wyciągamy. I zobaczcie, jakiego tutaj mamy zawijasa. Nawet kierownik budowy pytał się, po co to jest, po co taka marnacja materiału instalacyjnego, ale tutaj mamy wywiew umieszczony bardzo blisko rozdzielacza. A kolejne mamy tak, tutaj jest, co tam było, spiżarnia i dwa wywiewy dalej w kuchni. No i żeby zrównoważyć opory na instalacji, no to musieliśmy ten najbliższy element po prostu sztucznie wydłużyć. A tutaj w tym miejscu mamy rozdzielacz nawiewny. No i zobaczcie, tak jak chodziliśmy tam na dole, tu biegnie nawiew do salonu. W sumie tutaj nad jadalnię, zobaczcie, wychodzi tędy. Tam również otwornicą przewierty. Tutaj wchodzimy do środka. Tak to wy-, tak wygląda ściana z drugiej strony. Zobaczcie, jest równiutko, cała, niepowybijana. E, tutaj tak samo. Tutaj lecą nawiewy do dalszej części budynku, do salonu, do tych szczelinówek i do gabinetu na parterze. A tutaj wyszła nam jeszcze instalacja wywiewna. Co my tu mamy? Tu mamy kibelek. A i zobaczcie, tutaj też przenosiliśmy otwór. Tutaj go nie widać, bo go rury zakryły, ale on był gdzieś w tym miejscu i wypadał bezpośrednio nad prysznicem, co nie jest do końca dobrym rozwiązaniem, no bo jak bierzecie ten prysznic, para idzie do góry. Talerz od y, anemostatu jest metalowy, różnica temperatur, wykrapla się i może po karku zimna woda kapać. A tutaj mamy wywiew. Słuchajcie, sam już nie pamiętam, co tutaj było. Dobra, lecimy dalej. A, tu jest w korytarzu jeszcze wywiew dodatkowy. Dobra, lecimy, lecimy. A, no o tym to już chyba mówiłem, czyli podszczelinówki. E, tutaj e, mamy e, gabinet. No i zobaczcie, taka też kwestia prosta. No tutaj będzie dystrybucja przez te szczelinówki około sześćdziesięciu metrów sześciennych na godzinę, wydatek projektowy. A my daliśmy tutaj trzy rury, gdzie teoretycznie jedną rurą, upraszczając, można puścić około trzydziestu metrów sześciennych, więc teoretycznie wystarczyłyby nam tutaj dwie rury. Natomiast zobaczcie, jaka jest duża odległość do rozdzielacza nawiewnego. On jest za tą ścianą, przechodzi przez pokój, zawija w prawo dopiero do rozdzielacza. I żeby zmniejszyć opory na instalacji, Dołożyliśmy trzecią rurę, żeby ta prędkość powietrza była relatywnie niska, no i żeby nie było słychać tych nawiewników szczelinowych. Tak, tak samo jak w tamtej części sztucznie zwiększałem opór na wywiewie przy tym e, punkcie zrealizowanym, znajdującym się blisko e, skrzynki rozdzielacza wywiewnego, tak tutaj na wywiewie po prostu dołożyliśmy kolejną rurę, żeby zmniejszyć te opory i żeby ta instalacja była cichutka. Teraz wejdziemy sobie na górę, a może przelecimy jeszcze tutaj po pomieszczeniach. O, zobaczcie. Tutaj jest otwór, który pozostawiliśmy, w sumie pozostawiliśmy, przenieśliśmy w to miejsce z tego względu, że to pomieszczenie, tak jak są te przewody wyprowadzone, będzie tutaj jeszcze za nimi ścianka i tu będzie znajdowała się garderoba, w garderobie oczywiście wywiew, ale ten nawiew e, znajdowałby się bezpośrednio nad łóżkiem. E, do pomieszczeń zazwyczaj nawiewana jest, nawiewane jest powietrze o jakieś dwa stopnie e, chłodniejsze niż temperatura w pomieszczeniach, żeby swobodnie mogło sobie opadać w dół, a nie zatrzymywało się u góry. No i osoby wrażliwe po prostu w czasie snu mogłyby czuć napływ chłodniejszego powietrza. Ja prywatnie nie czuję takich różnic, natomiast wiem, że są tak zwani nadwrażliwcy i mogą coś takiego odczuwać, dlatego ten punkt przenieśliśmy sobie tutaj bliżej. No, lepiej by było, żeby on by był tutaj gdzieś w tej części umieszczony, ale słuchajcie, nie dajmy się zwariować. Powietrze po takiej małej przestrzeni się rozejdzie, talerz je od anemostatu rozrzuci pod sufitem i ono spadnie sobie swobodnie trochę dalej. Zresztą mamy tutaj zlokalizowany wywiew, więc przepływ częściowo będzie skierowany w tamtą stronę. Dobra, lecimy dalej. O, zobaczcie. Tu mamy kolejny nawiew zrealizowany. Przelecimy dalej. Kolejny nawiew tutaj w pokoju. Tu mamy taką garderobę mikro. W garderobie też jest umieszczony wywiew. Trochę niefortunnie zrobiony ten otwór, bo gdzieś tam może wypadać szafa, chociaż, chociaż słuchajcie, nie sądzę, tu będzie wejście i dopiero gdzieś tutaj szafki będą. No zobaczymy, trzeba będzie o tym pamiętać, żeby to nie było zasłonięte. Tak jak wspomniałem, było to robione na etapie budowy, dlatego moja uwaga, na etapie budowy tak naprawdę inaczej, stawiania murów, nie wiecie co gdzie będzie.
E, dlatego odwierty lepiej wykonać po konsultacji z instalatorem, a nie zgodnie z jakimś tam pseudoprojektem umieszczonym w, no, w projekcie budowlanym, tak tylko, żeby można było uzyskać pozwolenie na budowę. E, rąk i nóg nie mają te projekty bardzo często. Zobaczcie, i tu mamy kolejny nawiew. No i tutaj ta ściana będzie zamknięta, znaczy to, to pomieszczenie będzie zamknięte ścianą i tu mamy kolejny wywiew. Lecimy sobie dalej. Wchodzimy. Tu jest pralnia, więc stąd wyciągamy powietrze. No i tutaj mamy taką główną łazienkę. I tutaj mamy umieszczone dwa wywiewy. Jeden dowiercaliśmy, on będzie tutaj bezpośrednio nad umywalkami, a tutaj miał wypadać nad wanną. E, natomiast musimy go przenieść, e, po prostu troszkę dalej, a z tego względu, że no zgodnie z projektem wy-, wykończeniówki tutaj centralnie, e, wy-, wypada lampa, ale tutaj już zaraz zobaczycie to u góry, e, schodzi nam połać dachowa, więc od góry nie jesteśmy w stanie tego wywiercić, e, swoją wiertnicą, więc musimy zamówić, e, wiertacza, który wywierci nam ten otwór, em, tutaj, e, o-, od dołu. No jest to specjalistyczny sprzęt, no powiem tak, <laughs> na tą chwilę nie stać nas na takie zabawki. E, taniej po prostu, a, jest zadzwonić po kogoś, żeby to zrobić, zapłacić mu te dwie, trzy stówy. E, no ale słuchajcie, po co nam tutaj dwa wywiewy, tak? Po pierwsze, tak jak wspominałem na dole, staramy się, aby przy średnicy stu dwudziestu pięciu milimetrów przepływ powietrza był maksymalnie w granicach pięćdziesięciu metrów sześciennych, żeby ta instalacja nie hałasowała. A kolejna sprawa, inwestor, e, posiada cztery kobiety w domu, czyli trzy córki i żonę, i zależało mu, żeby po prostu ta wilgoć, e, była bardzo szybko, e, wyciągana, e, z budynku. Z budynku, no. E, tutaj z tej łazienki, ponieważ dziewczynki jedna po drugiej biorą kąpiel. E, tej pary jest, e, bardzo dużo i chcę uniknąć po prostu no, takiej, e, duchoty. Pierwotnie jeden z tych wywiewów miał być tutaj na korytarzu, gdzie ta dziura, no ale dołożyliśmy go, e, tutaj w łazience. Z takich jeszcze fajnych tipów, bo nie wspomniałem, tu będzie rekuperator konfowętu z wymiennikiem obrotowym, e, domek sześćset. E, tutaj będzie miał, e, klient w takich w łazienkach i w kuchni, e, przełączniki dzwonkowe.
Dzięki temu po prostu można tak skonfigurować ten rekuperator, że naciskając ten przycisk dzwonkowy wchodzi on na wyższe biegi, wyższą wydajność, żeby szybko właśnie pozbyć się wilgoci z pomieszczeń i można tam sobie ustawić w automatyce, ile czasu ma pracować w takim podwyższonym trybie lub ewentualnie można to potem znowu wyłączyć sobie. Może teraz przejdziemy na górę. Jeszcze tutaj rzut okiem. I tutaj mamy wyprowadzone rozdzielacze do obsługi piętra. Tutaj mamy rozdzielacz nawiewny, tutaj wyciągowy. I zwróćcie uwagę, tak jak na dole, niektóre elementy instalacji, bo zobaczcie, tu mamy dwie skrzynki. O, tutaj jedna skrzynka wywiewna, tutaj z tych garderób i one znajdują się bardzo blisko rozdzielacza, więc żeby wyrównać opory na instalacji, zrobiliśmy zawijasy i tutaj jest kolejny zawijas. Tak samo tutaj sztucznie jest wydłużona instalacja. Chodzi o to, żeby te rury z rozdzielacza były podobne, wychodziły podobnej długości, z tego względu, że fajnie rozkłada się ten przepływ powietrza. I na co, na co chcę zwrócić uwagę? Słuchajcie, anemostat nie służy do regulacji. Tam można minimalnie coś skorygować. Instalację w systemie rozdzielaczowym reguluje się właśnie ilością rur i długością tych rur, no i ewentualnie gradacją, średnicą rurowania. No i tak, tak jak wspomniałem, nawiew. Tutaj mamy jeden, jedną sypialnię, tam jest druga sypialnia. Tutaj jest nawiew do tego wysokiego salonu. Tutaj jest sypialnia na piętrze. Tutaj mamy wywiew, wywiew, a garderoba w dużej sypialni rodziców. Tutaj jest wywiew z łazienki, a tutaj zobaczcie, wyjęty jeden, jedna skrzynka rozprężna. Zobaczcie, jak tu jest nisko. Po prostu nie jesteśmy w stanie tutaj podejść wiertnicą, więc wiertacz musi tak jakby od dołu wywiercić nam ten otwór. No takie kwiatki czasami wychodzą na budowie. O, zobaczcie, a tak to wygląda na zewnątrz. trzysta piętnaście wychodzi nam przez ścianę. Mamy kontynuację, ciągną, ciągłość izolacji na całym odcinku. Tutaj dojdzie dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów styropianu, a my później obcinamy tą rurę na gładko z elewacją i zakładamy element wykończeniowy. Czerpnia, wyrzutnia. Tutaj Zgodnie z, z przepisami powinno być półtorej metra między nimi, natomiast no tutaj zachowaliśmy dwa, dwa i pół metra nam wyszło, a, a tutaj dalej mamy wyrzut z odkurzacza. A teraz dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że film nie wyszedł zbyt chaotyczny. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi do roboty, którą robimy, do naszych instalacji, to piszcie w komentarzach. Natomiast jeśli jesteście na etapie budowy swojego domu i chcielibyście mieć porządnie wykonany wodkan, instalację ogrzewania, na przykład z pompą ciepła lub kotłem gazowym, klimę lub odkurzacz centra-, centralny z rekuperacją, to kontakt znajdziecie do mnie w opisie pod filmem. Działam w Warszawie i powiatach ościennych. A teraz dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych nagraniach. Cześć!